Prototypy tworzą dwa studia projektowe. Z jednej strony to jest studio Mozi, które ma naprawdę bardzo szerokie doświadczenie w przeróżnych materiałach i przy realizacji przeróżnych projektów, bardzo ciekawych. Z drugiej strony prototypy współtworzy również Ta Banda i jest to marka meblowa. Myślę, że nasze pięcioosobowe doświadczenie jest tu super cenne i mamy się czym dzielić. Na wystawie pokażemy naprawdę sporo różnego rodzaju obiektów i projektów. Między innymi będą to właśnie meble studentów Akademii Sztuk Pięknych w Gdańsku, którzy pod dachem prototypów ze swoim nauczycielem realizują te koncepty u nas i przechodzą naprawdę przez wszystkie etapy, pracują nad tym cały semestr, ciężko pracują w ślusarni, gną rurki, spawają blachę, malują proszkowo, potem w stolarni szlifują, tną. Z drugiej strony pokażemy dokonania naszych rezydentów i rezydentek i są to ludzie, którzy dołączają do prototypów pracowni projektowych na jakiś określony czas. Na wystawie pokażemy cztery prace rezydentów. Są to przeróżne rzeczy, bo jest to trochę ceramiki, trochę akcesoriów do domu, jest też mebel, ale jest też kamper i jego wnętrze. W kolejnej części pokażemy bardzo dużą kolekcję ceramiki. Rzeczywiście ta pracownia ceramiczna jest oblegana w prototypach oraz pokażemy dokonania różnych twórców trójmiejskich, czyli tej naszej lokalnej nadmorskiej społeczności, którzy wzięli udział w wystawie Glena, która odbyła się już w zeszłym roku, ale chcielibyśmy się bardzo podzielić efektami tych prac, bo są naprawdę niesamowite, zaskakujące. No i też pokazują w pięknym wydaniu jakby to ceramiczne rzemiosło. No nie wszystko będzie można nabyć i zabrać do domu, ale będzie część obiektów i projektów, które rzeczywiście będzie można na wystawie zakupić. No i mam nadzieję, że też porozmawiać z twórcami, bo będą tam przeważnie w okolicy. <laughs> Zapraszamy na wystawę Morze Pomysłów, prototypy pracownie projektowe na Gdynia Design Days dwa tysiące dwadzieścia dwa. Poczujcie to, co robimy. <laughs>